Maroko jest spoko.
Spoko Maroko.
Afryka dzika, on les a d'objets.
<laughs> Witamy w kolejnym dniu. Zobaczcie, to jest nasza hacjenta, Dar Duna. No i już. Jest super piękne, jest 4 stopnie. Życie rozpoczyna się. O, tu jakiś młody człowiek pewnie do szkoły będzie jechał gdzieś. A tam wygląda, że ktoś chyba już jeździ na jakichś kładach. Ale jest pięknie, wschód słońca. Posłuchajcie, o drugiej w nocy, nie wiem, o drugiej, trzeciej, czwartej, co godzina piał kogut. Po prostu jak człowiek zmęczony, to ten dźwięk jest jak żyleta. Ciężko było spać. Budził cały czas. Na śniadanie mamy jajecznicę, znaczy nie mylić z jajecznicą jajecznicą, bo są 3 jajka rozdzielone na 7 osób i to takie placki.
Mówię, że oni te dziwne są umowy.
Także śniadanie miało być na 9 i z naciskiem na miało być. Tutaj chodzę po górze jakby tego domu i zobaczcie, jak tu jest. Klimatyzatory. O, jeden chyba nie działa nawet. Ja to sobie nie wyobrażam, jak to musi być gorąco w lato. Tutaj to musi być skwar. Teraz mamy luty i jest chłodno, naprawdę jest rzeźko. Później będzie tam z 20 stopni. O, i tam mamy wydmy, po których jeździliśmy. Tam mamy wydmy. Wczorajszy dzień był naprawdę ciężki, wszystko mnie boli. O, spałem, ale co to był za sen? Kogut obudził. Znów budził kogut, całą noc budził. Taki zmęczony jestem. Kondycję trzeba poprawić. Dobra, i dzisiaj też jeździmy. Kolejny dzień. Zobaczymy gdzie. Hejo.
To jest właściciel restauracji. Kompletuje zamówienie. Bo nic nie ma, już 15 minut przygotowuję. Wszystko będzie świeże na pewno. Ja mam zupkę.
Ja pierdzielę, to jest masakra.
A kolega ma tutaj
Ja myślę, że on nie zastanawia się, że robi coś durnego.
suróweczkę.
Nie, no. Robi co może.
Chyba z ciecierzycy. Nawet jest smaczna.
A to on też był poziom.
Fajne te kefta.
Tadżin kefta. Ileż trwało zamówienie?
Generalnie mówię o posiłku.
Kolejny, uwaga.
Dostarczenie?
3,5 godziny, ale warto było.
Jeszcze ten tutaj. Tutaj.
Znaczy tego nie wiem. Spróbuję.
Tak naprawdę on kompletował całe zamówienie. Chodził po każdym sklepie i kupował sobie po kolei składniki. Że możemy być przekonani, że będzie świeżo. Czy będzie smacznie? To nie wiemy. Ale zupa jest w porządku. Czy będzie tanio?
Będzie tanio.
Średnio tanio. Taka normalna cena. Zupa kosztuje 15. Jakie mają te pieniądze ich?
No to euro 50. Dirhamy.
Dirhamów. 15 dirhamów. Co znaczy 1,5 euro. 1,5 euro. Także zobaczymy, co będzie, przyjdzie jeszcze.
Sandwich kefta.
Sandwich kefta, o proszę. Sandwich taki. Nie jest duży, ale też pewnie nie jest dobry. Zobaczymy. No i frytek przyniósł trochę za mało, co mi się wydaje. Zwróciłem mu uwagę, powiedział, że okej. Nie wiem, co to znaczy. Czy tak zrozumiał to. Zaraz spróbujemy. To mięso jest dobre. Smakuje jak w Burger Kingu. A frytek jest mało. Ale to jest fajne. Jedzenie było naprawdę spoko, ale trochę dowcip z tym czekaniem.
Jesteśmy koło Mercugi, to jest taka miejscowość i tam mamy swoją bazę. Teraz przyjechaliśmy jednym motocyklem do warsztatu po to, żeby mechanik ocenił, czy da radę coś zrobić z oponą, z której uchodzi powietrze. Także zostawiamy motocykl, a potem jedziemy na lokalny bazar. Ponoć tutaj zjeżdżają się ludzie z okolicy i jest dość duży. Pojedziemy, zobaczymy co tam ciekawego jest. Zaraz tam też ponagrywam, jak dojedziemy. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zobaczcie, jakie piękne okna na... Otwory na okna, na nic. Ahmed! How you doing, Ahmed?
I am guide.
I know.
Yes.
Because Ahmed, this is the official guide from this area, and he are happy to show you the packing of donkey and the markets of sheep, cow. And later we have markets of vegetable, and then there is local markets with the handicrafts, artisanal, spice, everything.
Ah, so it's not here, right? So it's some other place in the area.
No, this is the market.
Professional.
Okay.
Yes.
It's not too warm for you? Not too warm?
No, no, no.
No?
No, no, no,
That's why,
No?
no.
because
That is camel wool.
Camel wool.
Camel wool.
From dead camel.
camel, <laughs> you are welcome in Morocco, and you are
Maroko jest spoko.
Spoko Maroko.
Spoko. Africa Jika on les objets.
<laughs> Afryka dzika, tak jest.
Alibaba.
Kurde, skąd oni to wiedzą?
How you know Polish language, no?
You are lucky today because today big market.
Tak jak do Egiptu kiedyś pojechałem i
We know, somebody told us.
w Egipcie się drą. Panie, panie, zapraszam, u mnie taniej jak w Biedronce.
Jesteśmy teraz na bazarze, jechaliśmy z 15-20 km, bo mieliśmy informację, że to jest taki duży bazar dzisiaj. I tutaj dwaj lokalsi do nas się tak no nie podeszli po prostu. I no i są naszymi już przewodnikami.
Chyba też wyciągnę telefon i zacznę nagrywać jak Czarek. Czekajcie, muszę się uczyć od najlepszych.
Dobrze. To może ich znajdziemy jeszcze, <laughs> tych najlepszych.
Zobaczcie. To wszystko jest zorganizowane. Świat tam zorganizował już przewodników. Najtańszych w okolicy. Ile najlepszych jednocześnie?
Nie najtańszych, tylko najlepszych.
Ale nie, najtańszych i jednocześnie najlepszych. Taki paradoks.
My w tych koszulkach jak chodzimy, to każdy Ahmed widzi, żebyśmy mieli napisane wyruchajcie mnie.
Tak.
Taka zorganizowana wycieczka, wiesz, z Chin.
Idiot.
Tak.
No, kamerki, wiesz. <laughs> Zaraz będą podłazić.
Tak. Będą podchodzili na pewno i będą pytali nas, co mogą nam sprzedać 17 razy drożej.
Tak, dokładnie. Może tadżina glinianego, wiesz.
No słychać.
To podgłośnij.
Transport. Deweloperka.
Oni odkurzają ulicę. Zamiatają.
Trochę stali można kupić.
About 200, 300, 400 family living inside.
Okay.
To jest, słuchajcie, ten.
If you want to try or if you want to buy one donkey, it's possible here in this parking
Nazwał to
Really?
place. Yes.
How much?
Zobaczcie, jak tu jest fajnie. To jest prawdziwe Maroko. Nie potrzeba jechać na wycieczkę zorganizowaną. Lepiej sobie samemu zorganizować. Right? Tu mentol nam rozrobiono. Takie kryształki mentolowe. Jak się wciąga, to można sobie oczyścić sinuses, czyli co?
Czarek, nie płacz.
Zatoki, zatoki.
Nie płacz, nie płacz.
Nie wiem, ale to jest Maroko.
Ale mocne. O,
To chciałem.
A to ja też chcę.
to jest świetne.
Watch more.
أعطيها هذه.
That one also.
Ja już próbowałem.
أشوف.
One more. I to chciałaś jeszcze,
أعطي لها هذه.
Ja już sobie pod nosem posmaruj.
tak?
Na świeżo. Tu wchodzimy teraz w strefę kowalstwa, tak?
Widzę ze swoim przewodnikiem.
To dla kamela jest.
Tak, mamy dwóch.
Ty, ale co to będzie? Co dla kamela?
Siodło?
No nie wiem.
No chyba siodło, tak? Skórą pewnie potem, co?
Patrzcie.
To się pewnie trzymasz, nie?
Hello? No? Okej, no, no.
No.
O, produkty mamy tutaj, proszę. Patrzcie, jakie. Tu jest jakaś giś.
Sorry.
Proszę. Ostrze zrobione. Zobaczcie, jak ostrze zrobione.
لا سير سير قبل هذاك سير.
Fajna rzecz. Jeszcze trzeba podgrzać. Troszeczkę. Patrz.
Ale patrz, dmuchawę wrzuca, ma napalone tym.
Tak. Włącznik ma dmuchawa.
Włącznik, tylko wentylator włącza.
Rękę włożył do wody.
Hello!
Tamarisk wood. Tamarisk.
Wszystko zrobienie z drzewa.
What tree?
The wood of tamarisk, the tree of tamarisk.
Tamarys?
Tamarys? Tamarys?
It's strong. And this, when it is broken, you can fix it again.
Drzewo, którego nie znam.
No tak nie wygląda to na bezpieczne.
Jeździliśmy już.
Eliza tylko... Wchodzimy w strefę designerską. Tu już oryginal tylko jest. Philippe Plein, proszę. Zara tu już była.
Zobacz, na miejscu garniturek uszyję ci.
Tak.
Zobacz, jakie materiały.
Jeśli potrzeba. Garnitur. O, proszę, herbatka dla klientów. Czyli jest ta kultura, tak? O, from Egypt.
Egypt, not from here.
Egypt.
That is here. Das, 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 and that.
Śrubę chciał?
How much? Którzy jeżdżą, oni są rozpuszczeni trochę, nie?
Tak, tak. Tutaj co ryby?
No.
Tam śmierdzi rybą.
Wiecie? Mariusz!
More. And who is missing?
Kogoś nie ma? Marcina nie ma.
Ej, ale gdzie jest Tomek?
Finał z tyłu! Finał z tyłu.
To mamy chlebki.
W końcu świeży chleb. W końcu świeży chleb.
Fresh?
A nie świeży chleb.
To jest świeży chleb, tak?
Teraz czuję różnicę.
Po dwa dirhamy, tak? Ale kupiony po dwa, czy wycyganiony po dwa?
Po dwa, za jeden.
Ale kupiony normalnie, tak?
Tak, normalnie. Jak usłyszeliśmy cenę, to było Mariusz, dawaj 5.
To rozumiem. Filip, teraz już rozróżniam, jaki to jest świeży chleb.
On jest bardzo pyszny.
I ciepły jeszcze.
Pyszny jest, nie? No.
Jest chrupiący?
Teraz już rozróżniam, a już na
I ciepły.
No jak chrupie, zobacz, jak się łamie skórka, nie?
Dobry.
Tak powinno być.
A cieplutki jeszcze.
Tak powinno być.
Teraz już wiem, jaki jest, teraz już wiem, jaki jest.
No. Teraz już ten, który będziesz jadła, nigdy nie będzie ciebie smaczny.
Chodźcie na lewo, na lewo. Chodźcie.
Kurde, on to...
Wykluczyło się jeszcze.
Aż jeszcze rzucał.
Maszyna do popcornu.
No.
I działa. Patrz, popcorn. Chłopaki przygotowują nam sprzęty na dzisiejszy wyjazd. Stąd bierzemy kłady. Znaczy kłady, buggy. Będziemy śmigali. O. Ja dzisiaj podróżuję z Tomkiem. Tomek, jak wrażenia? Czy to jest homologowany pojazd?
Tak wygląda.
Tak wygląda. Okej, to tym będziemy dzisiaj jechali. Gdzie będziemy jechali, to nie wiemy jeszcze. Może na to. Teraz właśnie się troszeczkę wiatr... Tomek ma. Później, później, później! Wiatr się zerwał na Saharze. Jakaś... O, nawet tam nie widać. Jest trochę, zobaczcie. Takie ala małe trąby powietrzne. Ale to nie przeszkadza nam, żebyśmy sobie pojeździli. W sumie to jest mój pierwszy raz na buggy. Zobaczymy, jak to będzie.
Nasza przygoda dobiega końca. Żegnamy się tutaj z Dar Duna, z pensjonatem i startujemy do portu, gdzie będziemy przeprawiali promem do Hiszpanii. Pogoda jest teraz, zobaczcie, jak na pustyni się kłębią tumany kurzu. Jest dzisiaj chłodniej, a to przez to, że słońca nie ma. No chmury są dość takie solidne. Mieliśmy małe problemy z autem. Zostały rozwiązane. Pakujemy się i jedziemy. Także widzimy się pewnie w trasie.
Cinco, lo quieras.
Dos con cordero.
Vale. جوج لواحد.
To można powiedzieć.
To można powiedzieć.
دير غير زوج.
Nie wiem, liczyłem, się pytał, czy dwa czy cztery, nie wiem.
جوج يلا.
Powiedziałem, że dwa wyraźnie.
Tak,
Tak, hamuluję, śmiałem zamiar, ale spokojnie. I cinco.
Tak wygląda zamawianie w restauracji w języku hiszpańskim. Gdzieś tu wjechaliśmy, zobaczcie, taka restauracja. Między mięsem się przechodzi. Oni z tego mięsa sobie potem kroją i dzielą porcje oraz ją smażą. Powiedzieli, przyjedź do Afryki, będzie ciepło. Zobaczcie, jaki mamy dzień piękny.
Na to jeszcze w środku, czy Nie, bo jest mięso jakieś.
Chyba nie ma nic. Jest, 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 jest. Patrz.
Patrzyliśmy.
Baranina.
W środku jest.
I jeszcze chlebek.
Ja bym też miała
Zobacz.
Jest. Baranina z warzywami, ziemniakami.
Ale to nie jest baranina.
Mam jeszcze sałateczkę z pomidorów. Frytki mikre. Ale to jest ogromne. I nagrywam to drugi raz, bo już pani na lotnisku zwróciła mi uwagę, żeby tu nie nagrywać. Także tak, o godzinie 11 wyjechaliśmy z Maroka. Jechaliśmy 20 godzin, zameldowaliśmy się w bazie przy Maladze i teraz jesteśmy już na lotnisku. Także jestem mega zmęczony, bo od godziny 11 teraz mamy godzinę 20. Za godzinę mam lot i widzimy się pewnie w Warsaw.